Dzień drugi przygody. Powiem wam, nawet nie było aż tak, aż tak zimno. Obudziłem się o czwartej, bo zaczęło być zimno, ale jakoś tak bym w skali od jednego do dziesięciu to bym powiedział pięć. Ciepło nie było, no ale też nie było jakiejś tragedii. Kawa się robi. No i tyle. Słoneczko tam gdzieś wychodzi. Dzisiaj ma być dwadzieścia trzy stopnie, to w Krynicy powinno być ładnie. Motorek stoi, cały mokry. Chociaż nie padało w nocy. Dobra. Ja się szykuję i w drogę. Jedziemy! Kierunek Krynica Morska! Malbork. A ja już zrobiłem pięćset piętnaście kilometrów. No jestem. Na sto dwudziestej piątce. Tam stoi piździk. Podobno się tu mogę rozłożyć na plaży. Kurwa, będę spał w namiocie na plaży? No chyba fajne miejsce, nie? Kurde, na samej plaży. Nie no, tego jeszcze nie pisali. Ile tu jest dzisiaj metrów do morza? To jest miejscówka. Żeby nie było, że się nie kąpałem w polskim morzu. O, jaki poziom! O. iPhone jest wodoszczelny? Jak napuści wody, tak, tak nie wypuści. Tam jest mój biwak. O. O.
Dobra, dzień dobiega końca, ale słuchajcie, co najgorsze, właśnie straciłem drona. Poszedł w morze. Nie wiem, sygnał zagłuszyło i... I właśnie dron się utopił.